Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z tomem ćwiczeń e, dla miłośników Minecrafta. Matematyka mega zadania. E, jest to tom e, dla siedmiolatków i, os, e, i dzieciaków powyżej siódmego roku życia. Zadania są bardzo proste, opierają się na tych najprostszych działaniach, czyli e, dodawanie, odejmowanie i tak dalej. Do samego, do samego, do samego tomu wchodzimy mm, przez poznanie otoczenia. E, Mamy opis otoczenia. Na początku wygląda to tak. Na początku każdego rozdziału dowiadujemy się, jak wygląda otoczenie. Ja Wam przeczytam fragment równiny. Wielka baza. Rozległe równiny to świetne miejsce do eksplorowania. Porośnięty trawą teren doskonale nadaje się do zbudowania domu. Wokół słychać gdakanie kurczaków, a pod rosnącymi tu i ówdzie drzewami zbiły się w gromadki owce, świnie i krowy. Czasem można dostrzec pszczołę kierującą się do swojego ula, w którym powstaje pyszny miód. Mnóstwo do odkrycia. Na równinach nie ma zbyt wielu wzgórz, ale znajdziesz tu rzeki pełne łososi. Brzegi porasta wysoka trzcina cukrowa. Każdy element otoczenia do czegoś się przyda. Surowce są na wyciągnięcie ręki. Straszliwe noce. Nocą równiny mogą być niebezpieczne. Gdy robi się ciemno, ze swoich kryjówek wynurzają się potwory, aby nękać śmiałków. Wokół szwędają się zombie, na drzewa wspinają się pająki, a szkielety strzelają z łuków. Najgroźniejsze mogą być creepery, które eksplo- eksplodują, gdy znajdziesz się zbyt blisko. No i później zaczynają się opowieść, co trzeba robić, w jaki sposób. No i e, do tej całej akcji jest całe mnóstwo zadań. Kiedy rozwiążemy część zadań, e, pojawia się kolejny fragment opowieści. To znaczy się tak naprawdę e, te opowieści mamy ciągle wplatane w zadania. To nie ma tak, że e, akcja raz na zawsze się kończy. Ona, jedne rozwiązane, rozwiązane zadania zachęcają do rozwiązywania kolejnych. I wszystko na, za pomocą tego obliczania różnorodnych kształtów, które towarzyszą nam w grze. Świetny tom, polecam i do zobaczenia.